Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Rozbitka w Minecraft, dokładnie tak. Ostatnio zakończyliśmy odcinek sobie w tej jaskini. Z tego co pamiętamy, dokładnie tak, zobaczyliśmy zresztą pod koniec, że ona się ciągnie, ciągnie i ciągnie i ciągnie, także dzisiaj sobie tutaj e, dalej popatrzymy, co tutaj się dzieje. Już dostaję masę prywatnych wiadomości, ależ mnie szybko wylukaliście na tych brodatych. E, dobra, cześć, niech wam będzie, cześć, cześć, witam wszystkich oczywiście, cześć, bo właśnie dopiero co wbiłem na serwer i stwierdziłem, że od razu odpalam nagrywanie, co się będę, co nie? No, także tak zrobiłem, tak robię i lecimy tutaj badać naszą jaskinię dalej. Oczywiście przypominam, że gram na serwerze, dokładnie tak, gram na serwerze, także jak najbardziej was zapraszam e, też do grania na właśnie brodatych. I P jest oczywiście w opisie brodaci kropka net. Ja sobie tutaj śmigam. Wow. Jest ogólnie mega fajnie. <laughs> Tak, widziałem też e, top komentarz pod poprzednim filmem. E, to było pytanie, kiedy survival? Ten zwykły mój, na, w, w Minecrafcie. Powiem wam, że będzie, będzie, spokojnie, spokojnie. Ostatnio było dużo rzeczy do ogarniania, a za bardzo nie miałem jak właśnie przysiąść do survivalu, bo teraz czeka mnie zrobienie domku. Do domku potrzebuję materiałów, tam widziałem komentarze, że Vertez, weź coś ogarnij, nie lataj po tych nic, nie kop, tylko od razu rób coś, nie? Ale wiecie, od razu domku się nie da zbudować po prostu e, bez niczego, także trzeba i tak polatać, coś pobiegać. To stwierdziłem, że właśnie pozbieram sobie poza odcinkiem, coś tam pobuduję poza odcinkiem. E, i, i dlatego też to się przeciąga, bo trzeba jeszcze pomysł na domek, ale to na luzie, na luzie ja sobie to zbuduję. Jeszcze wiecie, przy okazji teraz P G A jest, jeszcze przeprowadzka mnie czeka, takie, takie duperele, które spowalniają ten odcinek, ale na spokojnie będzie. Ja, ja nie anulowałem tej serii, ja sobie ją będę cisnął i cisnął. Tylko póki co jest taka właśnie chwilowa przerwa. Dobra, czemu was tak dużo tutaj było, co? Moi koledzy zombiaczki. Ciekawe u kogo... A nie, nie jestem u nikogo na wyspie, bo... Bo... Ha, go jeszcze pocisnąłem przed śmiercią. Bo w sumie obok mam całe morze, także to jest wszystko moje. <laughs> No tutaj za bardzo się nie wcisnę, nie mam żadnego wiaderka, prawda? Oczywiście, że nie mam. A jak będę chciał bardzo wiaderko, to sobie zrobię. God damn it, czemu tutaj jest coś takiego? Hmm. A nic, robimy sobie po prostu jakieś super tajne przejście. O nie, nie chciałem tego tak zrobić. Troszkę zepsułem, przepraszam. Mój błąd. Dobra, przejście jest, tu może tak na wszelki wypadek zatamujemy, żeby nas, nas nic nie wystrzeliło do tej lawy. I god damn it, ale nam się tutaj skończyła jaskinia. <laughs> No nic. Z drugą stroną też sobie możemy pójść, tak najbardziej. What? O nie, mały! Mały! Mały zabójca! No.
Ha, mam cię. Nie mam nic innego do jedzenia? Dobra. Tak. Co ja zrobiłem z kilofem? Halo, e, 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 e. Aha. Okej. Okej. Nie wiem, czy go wyrzuciłem do lawy, czy co z nim zrobiłem, albo się skończył. Hm. Okej. Dziwne. Dziwne to było. Dawać mi kolejny kilof. Pach. To dwójkę może sobie jeszcze zrobię tak jakby coś zapasowe. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy to. Gdzie można ci wysłać mapę Escape? Na mojego maila, który jest zazwyczaj w opisie. Ten biznes kropka vertez małpa gmail kropka com. A maila w opisie filmów mapki. Dobra, stwierdziłem, że odpiszę. <gasps> O, cię panie! Diament! <laughs> Widzieliście, ja sobie po prostu tak kopię, tak po prostu bym poleciał dalej. O nie! O nie, jak fajnie, czekajcie. Czekajcie, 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 bo tutaj kilofu nie wiem. Okej! To mi się podoba, to mi się podoba, jasna sprawa. Dokładnie tak. Swoją drogą nie wiem, czy jutro będzie odcinek, postaram się. Już muszę się zbierać do wyjazdu na P G A, wiecie, już, już tam, jak to oglądacie, to P G A się już kończy. Ale no. Ale no. Trzeba było zapas nagrać, także... Także, o, więcej diamentów. Także się tutaj staram jakiś zapasik ugrać ogólnie. A czasu brakuje. <laughs> Takie życie, takie życie. Dobra, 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 dobra. Diamenty, diamenty, diamenty. Więcej diamentów, więcej diamentów. Pokazało mi na czacie ile diamentów? Nie. Jak walnę? Też nie pokazuje. Okej, kopiemy dalej. To nic nie widzę. Co, tylko dwa diamenty? No nie gadajcie tak nawet. O nie. Dobra, miejmy nadzieję, że w górę pójdą. To będzie fajnie. Dobra. Wyłączyłem, bo nie wiem dlaczego, ale mi się Social Spy odpalił. Pyk, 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 pyk. Chyba automatycznie dla adminów jest. Dobra, zrobimy to tak. Okej, dawaj diaksy. A nie, trzy diamenty. Nawet cztery mi czat pokazuje. Oh yeah. Hehe. Mamy diaksy. Mamy diaksy, dobrze. <laughs> To mi się podoba, to mi się podoba. A za tobą są jakieś diamenty? Halo Redstone? Pokażesz mi coś fajnego? Tak nie bardzo. Nie dasz mi żadnego znaleziska, ale dobrze, że się tu wybraliśmy. Diamenciki wpadły. Elegancko, elegancko. Hm. To było fajne, to było bardzo miłe ze strony tej mapy.
Także no fajnie. A właśnie, co do Overwatcha. Będzie, spokojnie będzie, po przeprowadzce. Ja tutaj sobie cały plan rozkminię i znowu wrócimy do Overwatch. Dokładnie tak. Nie będzie lekko dla cheaterów. Będą dostawali bany. No, za wcześnie wyciągnąłem, ale to nieważne. Dawaj mnie to. Ja się stąd już wynoszę. Ja się stąd już wynoszę. Zabieramy to. Idziemy, diamenty są. Jest impreza. To mi akurat za kilof zwrócą. Proszę bardzo, żyć nie umierać. Fajnie, fajnie. Hmm, kurde, kto tu wymyślił brak podłogi w tym miejscu? Dawaj mi to. Dobra, w sumie. Żelaznym kilofem mogę pokować. Czy tu jest piętro wyżej? O, o, jak miło. Tylko czekajcie, bo ja tutaj słyszę nieprzyjaciół. Nie, tutaj było przejście, ale tutaj nie widziałem żadnych bombiaków. Bombiaków, zombiaków. Ale gdzieś są. No, jeden chyba pływał w lawie. Hm. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo tu coś się dzieje. Tu coś się dzieje. A ja sobie tak chodzę. Chyba wiedźmę też słyszę, co mi się nie podoba. No, no nic, jakoś się tam przyciśnijmy. Zobaczymy, co tam nasza jaskinia chowa przed nami. Tyk, tyk, tyk. O, tu jest podłoga, to świetnie. Dawaj mi to, to jest szybsze. Nie ma co czekać. Żelaza mamy bardzo dużo tutaj na serwerze. Może przekopmy się przez to i chodźmy na drugą stronę. Właśnie tak, właśnie tak. Mamy drugą stronę. <gasps> O, diamenty! Kolejne! Jo! Czekajcie, bo tam jest zombiak. <laughs> Hehe. Jak tam? <laughs> Popalone, rozumiem. O, wyłączyłem animację, okej. Pewnie do jakiejś mapki. Woo! Diamenty! Jej! To, to dobra, to dobra wyprawa. Podoba mi się. Dobra, mam dziewięć diaksów, elegancko. Ale jak na widoku były! Ale miło. Naprawdę mega miło. Super. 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 <laughs> Czy tam coś jest? Tam raczej nic nie ma, ale to jest kanion. Czyli do kanionu trafiliśmy jakiegoś, który nam zapodał diaksami, ale powiem wam, że naprawdę bardzo rzadko się te- teraz mi trafiają jakieś kaniony, żeby był jakiś diament.
Pamiętam, jak pierwszy kanion znalazłem w Minecrafcie. Tak o, sobie zobaczyć, jak one wyglądają. To tam były diamenty, pamiętam. Ledwo co odpalony Minecraft, ja jeszcze nie mam podstawowych rzeczy. A tu już diaksy przy mnie, nie? Nie miałem jak ich wykopać. A to był chyba tylko ten jeden raz wcześniej, teraz właśnie drugi raz. Czy tam się trafiło. Dobra, bardzo fajnie wam powiem. Bardzo, bardzo fajnie. <laughs> Jeszcze zatopiliśmy złe stwory. Dobra, tam sobie pójdziemy, bo widzę, widzę, że dzisiaj z diaksami to naprawdę udana gra. Udana gra. Że to mi się podoba. Trzeba uważać, żeby nie wpaść do wody. Może zasłonię. Okej, dobra. Lećmy tę wodę zablokować. I będzie supeł. Supełek będzie. Dobra, jakby coś to ja tutaj coś takiego zrobię. Nie ma co, żebym od razu wodę całą blokował. Boję się tego miejsca, że jak będę wracał, to spadnę, to ja tutaj zatkam. I sprawdzamy dalej. Wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. No nie trafiłem. No, god damn it. Nie, czekaj, czekaj. Nie! Fuck! Damn it! Moje diamenty! Back! Na szczęście mam V I P-a. O nie, wpadło coś. Jest, dobra, diamenty się nie utopiły w lawie. Jo, potrzebuję zbroi! W sumie się wdałem w taką super podróż bez zbroi, god damn it! Nie, brakuje mi jednego żelaza, czekajcie. Dawaj mi ten piecyk. Dawaj, ten piecyk musi tutaj chodzić. Przerób mi wszystko, co mamy. Dobra, co może spodnie zrobię na początek. Dobra. Spodnie najlepsza inwestycja na sam początek. God damn it. Masakra, masakra, masakra. Dawaj mnie to. Dawaj mnie to. Tak się bawić. Wait, jeden dziewięć. Tak, jest już. Są już tarcze w jeden dziewięć. Tak się robiło? Czy to na odwrót było? Jak się robiło tarczę? Bliet. Kurde, zapomniałem, jak się tarczę robiło. God damn it. Damn it! No nic. No nic, no nic, no nic. Chyba że... Czekajcie, bo naprawdę craftingu zapomniałem. Się tarczek mini. No niestety tak też nie działa. No trudno, bez tego zrobimy. Okej, czekajcie, dobra, bo tu ważna wiadomość oczywiście. Sześć, jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa, zaraz im tam wlecę. O ile, o ile są tam jeszcze?
Um, no, dawaj, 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 dawaj. O, dwa się pojawiły. Dobra, to teraz robimy sobie klatę. Właśnie tak, mamy klatę i teraz już z górki, żeby zrobić coś tam. To teraz nam tak już nie będą przeszkadzali. Zablokuję, bo to prawie moje itemy spadły, nie? Teraz oczywiście już ich tutaj nie ma. Po beku. Ale nic, ale nic. Tak myślałem, że zginę dzisiaj. Nie wiem dlaczego. Ale jak najbardziej to się sprawdziło. <laughs> Ja pierdzielę. Masakra. Dwa szkielety, P V P z jeden dziewięć. Jeszcze nie do końca potrafię. O. I wyszedł problem. <laughs> W sumie to już mogę sobie budki zrobić. Pyk, pyk. Dobra. Jeszcze ile tu było na ten, na hełm? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, pięć jak będzie, to możemy to zniszczyć. No dawaj. Pyk, dwa. Dawaj, dawaj, rób mi tutaj hełma. Rób mi tutaj hełma. Bo, bo to mi się nie podobało, co się przed chwilą stało. Naprawdę. Było złe. Nie rozumiem, jak takie coś mogło się stać nawet. Było ustawione. <laughs> Ustawka była na mnie. <laughs> Dobra. No jeszcze jeden. No, dajesz. Dajesz mi. Dobra, zabieramy, zabieramy, zabieramy. To rozwalamy. Robimy hełma. Ha, teraz mi podskoczcie, kurde. Mieczyka diaksowego nie będę robił, bo to póki co... Póki co nie warto. Także zostaniemy przy tym. Tylko czekajcie. Przydałoby mi się... Mm. Załóżmy tyle. Pyk. Mam w sumie trochę za dużo tych patyków. Ale to nieważne. Dobra. Okej. Pochodni się przyda, bo wiecie, to jest taka większa troszeczkę wyprawa. Jak tak patrzę. Aha. Tam będzie coś. Tam trzeba będzie się wybrać. No i halo, gdzie te szkielety? Zadowolone poszły opijać. Udaną grę. Za typy. Aha. To jest takie przejście dookoła. Okej, zrozumiałem. <laughs> Dobra, ale stanowczo wolę zwiedzać od góry, bo już kiedyś miałem akcję. <gasps> Oho! Aha. Opuszczona kopalnia.
Hmm. Powiem wam, że naprawdę grubo trafiliśmy. Oj, grubo trafiliśmy. I oj, grubo tutaj będziemy mieli zwiedzania. <laughs> Okej, okej. Okej. Wiecie co? No jeszcze kolejny kanion. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. Ja wrócę w tamto miejsce. Tutaj. Żebym wiedział, że tutaj po prostu gdzie ja szedłem, nie? Postawię tutaj to. Postawię to. Okej. Żebym wiecie, jak wrócę, to będę pamiętał. Sobie w kolejnym odcinku pozwiedzamy dalej, bo ja to widzę, że trafiłem na naprawdę grube... Grube jaskinie, dungeony i tak dalej, i tak dalej, opuszczone kopalnie, także się dzieje. Się dzieje na tej mojej wyspie, naprawdę tego się nie spodziewałem. No i fajnie, i fajnie, także dobra. Tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć, żółwik. Uuu.